Wyobraźcie sobie taką sytuację, a być może w takiej sytuacji jesteście, że macie różne dolegliwości i nie wiecie, jaka jest ich przyczyna. Być może to są dolegliwości jelitowe, skórne, objawy związane z samopoczuciem, jakieś objawy alergiczne i szukacie cały czas przyczyny. Chodzicie po różnych lekarzach, robicie różne badania, cały czas ta przyczyna nie jest znana. Aż w końcu dowiadujecie się, że istnieje taki test, który mówi Wam tak wiele o tym, co musicie unikać, jeśli chodzi o dietę, o produkty, żeby poczuć się lepiej, co sprawi, że Wasze wszystkie dolegliwości po prostu znikną. No i oczywiście, gdybym nie miała tej wiedzy odnośnie tak wielu testów, które są na takiej zasadzie sprzedawane, to pewnie też bym się skusiła. Ale właśnie po to robię ten film, żebyście nie musieli wydawać pieniędzy bez sensu. I ten film jest o tym, żeby otworzyć trochę oczy na testy, które są sprzedawane w bardzo dużych korporacjach diagnostycznych, które są bardzo rozpoznawalne i właściwie bardzo łatwo wierzyć temu, że wszystkie badania w tych laboratoriach są wiarygodne. Okazuje się jednak, że no niestety pojawiają się też takie, które nie mają żadnej wartości diagnostycznej. No a my, wierząc w to, że dana marka jest w całej Polsce, która rzeczywiście oferuje też morfologię, lipidogram i różne inne takie standardowe badania, no to czemu miałaby mieć jakieś badanie, które jest no po prostu <laughs> jakimś bublem diagnostycznym? Więc yy, właśnie, opowiem Wam o tym, jak nie wydawać pieniędzy bez sensu. Ja nazywam się Joanna Marciszewska, jestem dietetyczką kliniczną i naprawdę zapraszam Was do obejrzenia całego filmu. Myślę, że dzięki niemu możecie zaoszczędzić sporo pieniędzy. Taka czarna strefa diagnostyki w Polsce i myślę, że na całym świecie też tak może być, to są badania na nietolerancje pokarmowe. Dlatego, że właściwie nie ma za bardzo badań, które sprawdzą, na które pokarmy, na przykład z czterystu pokarmów, mamy naprawdę nietolerancje, na przykład wynikające z zespołu jelita drażliwego. I ze względu na to, że nie ma po prostu takiego złotego środka, to powstają różne badania, które oferują nam usługę sprawdzenia, ale tak naprawdę nie jest to w ogóle wartościowe badanie. Trzeba też odróżnić, czym jest alergia pokarmowa i nietolerancja pokarmowa, bo alergia pokarmowa no, rzeczywiście może być zbadana, tylko tutaj już sobie badamy I G E, a nie I G G. W dodatku, żeby tak całkowicie potwierdzić alergię pokarmową, to złotym standardem jest też to, żeby rzeczywiście objaw po danym produkcie występował. Więc tutaj musimy oddzielić alergię pokarmową od nietolerancji. I jeśli chodzi o ten test I G G, i też inne testy na nietolerancję, to musimy pamiętać o tym, że producenci tych testów będą nam oferować bardzo szerokie spektrum efektów tego testu i stosowania się diety po takich testach. Już Wam czytam kilka takich przykładów, które znajdziemy na stronach, zresztą możecie sobie wpisać w Google i zobaczyć, co tam jest w ofercie, ale znajdziemy tam przykładowo to, że będzie nam pomagał ten test na bezsenność, lęk, duszności, drażliwość, chroniczne zmęczenie, bóle głowy, nadaktywność u dzieci, to świetne swoją drogą, przybieranie na wadze, wzdęcia, zaparcia, problemy dermatologiczne, nieżyt żołądka. Jest tego sporo i naprawdę można się doszukać, no nie wiem, chyba z czterdziestu takich dolegliwości, które no zwykle rzeczywiście mogą występować u każdego, no jakieś nawet zmęczenie czy rozdrażnienie rzeczywiście jest raczej częste w <laughs> aktualnych czasach, gdy jest bardzo dużo stresu. Więc tak, to badanie oferuje nam bardzo dużo, dzięki czemu dużo osób je kupuje i ma nadzieję, że będą świetne efekty. To badanie I G G na nietolerancje pokarmowe, tak jak już wspomniałam, w bardzo dużych firmach laboratoryjnych można je wykonać i jest robione z krwi z palca, więc tym bardziej wydaje nam się, że jest wiarygodne, no przecież ktoś nam pobiera krew nie bez powodu. Następnie ta krew ląduje na takich paskach testowych, na których jest, są już jakby produkty, na które chcemy sprawdzić tą nietolerancję. Oczywiście zakres tych produktów też wpływa na cenę danego testu. I następnie uzyskujemy wynik. Wynik tego, właściwie nie wiadomo jak określić ten wynik, bo on no, nic nie oznacza w świetle aktualnych badań naukowych. W każdym razie dzielone są produkty pod względem tego, czy możemy je jeść bez ograniczeń, czy powinniśmy jakoś ograniczać, czy niektóre produkty powinniśmy całkowicie wykluczać. I już miałam wielu pacjentów, którzy przyszli do mnie na wizytę właśnie z takim wynikiem, po prostu przerażeni, jak dużo muszą wykluczyć. I co ważne, najczęściej były to produkty, które jedzą bardzo często, czyli no w Polsce to przede wszystkim jest gluten, to przede wszystkim są produkty mleczne, jajka, ale też miałam nawet takie przypadki, gdzie po prostu ktoś ostatnio przez trzy tygodnie jadł dużo migdałów, bo akurat skądś przywiózł i te migdały strasznie wystrzeliły do góry. No i okazuje się, że prawdopodobnie <laughs> to w tym też jest jakiś sens, bo prawdopodobnie im częściej jemy jakiś produkt, to te I G G będą wyższe w kontekście tego produktu, dlatego też no jest to po prostu świetne, żeby pokazać danemu człowiekowi, że to, co je co, na co dzień, wywołuje jego objawy. Wtedy myślimy sobie, że kurczę, no to w takim razie rzeczywiście muszę to spróbować, muszę wejść na tą dietę i może wtedy wszystkie objawy mi miną, bo przecież ten chleb jadłem codziennie. Więc jest tutaj ogromna nadzieja, ale jeśli chodzi o rezultaty, no mogą być bardzo mizerne.
Co ważne, gdybyście wylosowali sobie z dwudziestu produktów spośród, nie wiem, czterystu e, czy stu, e, na które powinniście uważać i w dodatku byłyby to produkty, które często jecie, no to pewnie rzeczywiście, jeśli macie na przykład objawy jelitowe, byście odczuli jakąś poprawę. I tu też widzę to z gabinetu, jak to wygląda, że ktoś na przykład zrezygnował z produktów mlecznych i glutenu, nie ma już tak dużych wzdęć, chociaż dalej jest problem jelitowy, ale przyczyną nie jest gluten ani wszystkie produkty mleczne, tylko przyczyną są FODMAPy, czyli łatwo fermentujące węglowodany, które przez tą daną osobę nie są zbyt dobrze trawione i znajdują się w produktach glutenowych, są nimi fruktany ze zbóż, tak się nazywają te FODMAPy, a w produktach mlecznych jest nim laktoza, więc wystarczy właściwie przerzucić się na produkty mleczne bezlaktozowe, wystarczy unikać tych fruktanów ze zbóż, no i najlepiej też rozszerzyć e, diagnostykę, <laughs> rozszerzyć przyglądanie się swojej diecie, bo być może jeszcze są jakieś FODMAPy, których ta dana osoba nie toleruje. W każdym razie chciałam Wam pokazać ten zarys, że losowo nawet wybrane produkty, które ktoś je często, bardzo możliwe, że jeśli ta osoba ma dolegliwości jelitowe, to po prostu jakiś tam produkt wstrzelimy się, no i ta osoba poczuje lekką ulgę, no ale zazwyczaj niepełną. Kanadyjskie Towarzystwo Alergii i Immunologii Klinicznej mówi, że nie ma badań potwierdzających zastosowanie tego testu do diagnozowania niepożądanych reakcji na żywność. Amerykańska Akademia Alergii, Astmy i Immunologii mówi, że ważne jest, aby zrozumieć, że ten test nigdy nie został naukowo udowodniony, że jest w stanie osiągnąć to, co ma robić. Badania naukowe, które są dostarczane na poparcie stosowania tego testu, są często nieaktualne. Obecność I G G jest prawdopodobnie normalną odpowiedzią układu odpornościowego na ekspozycję na pokarm. W rzeczywistości wyższe poziomy I G G cztery mogą być po prostu związane z tolerancją na tę żywność. Europejska Akademia Alergologii i Immunologii Klinicznej mówi, że I G G cztery swoiste dla pokarmu nie wskazuje na alergię na, lub nietolerancję pokarmową, ale raczej na fizjologiczną odpowiedź układu immunologicznego po ekspozycji na składniki pokarmowe. Nawet Instytut Alergii w Hongkongu mówi, że testy I G G nie mają zarówno solidnego naukowego uzasadnienia, jak i dowodów na skuteczność. No i podobne oświadczenia wydało Towarzystwo Alergologiczne Republiki Południowej Afryki, a także Australijskie Towarzystwo Immunologii Klinicznej i Alergologii. Powiem Wam, dlaczego jeszcze takie testy, które nie mają żadnej wartości diagnostycznej, mnie wkurzają. Dlatego, że jeśli ktoś ma chorobę, którą można by było zacząć leczyć wcześniej i nawet poprawić jakość życia, albo po prostu sprawić, że tą chorobę uda się jeszcze wyleczyć i zrobi sobie taki test i wprowadzi, bo zalecenia są takie, żeby tą dietę eliminacyjną wprowadzić na trzy miesiące, zresztą no, każde laboratorium może mieć jakieś swoje tam odniesienia, bo nie jest to oczywiście poparte naukowo. No w każdym razie taka osoba straci na przykład trzy miesiące, które mogłaby poświęcić na prawdziwą diagnostykę i dojście do przyczyny problemu. I to jest naprawdę frustrujące, że tego rodzaju badania dają ogromną nadzieję, ale mogą bardzo opóźnić realną diagnostykę, no albo zupełnie ją wycofać. Może się okazać, że taka osoba będzie przekonana, że może jeszcze kolejne trzy miesiące i kolejne trzy miesiące musi trzymać tę dietę, żeby faktycznie zauważyć efekt. W dodatku każda eliminacja, która nie ma sensu, a tutaj eliminacje z tego testu po prostu nie mają sensu w większości, chyba że akurat szczęśliwym trafem trafimy na coś z dwudziestu czy trzydziestu produktów, że te dwa produkty faktycznie warto u nas eliminować, no a pozostałe eliminacje są zupełnie bez sensu. No i takie eliminacje no, wpływają też oczywiście na naszą psychikę. Wiemy o tym, że restrykcyjna dieta jest dużym stresorem. Jeśli ktoś miał też w przeszłości na przykład zaburzenia odżywiania, no jest to też ogromnym stresorem, tym bardziej dla takiej osoby. No i oczywiście dużo trudniej jest ułożyć zbilansowaną dietę, która wyklucza jakieś dwadzieścia czy trzydzieści składników. Kto w ogóle poleca te testy? To jest dobre pytanie. Ja zawsze się pytam o to moich pacjentów i niestety zazwyczaj jest tak, że to nie pacjenci sami znajdują te testy, tylko są one polecane przez osoby, które dla tych pacjentów są czy były wiarygodne. Zazwyczaj niestety są to dietetycy i no, jest mi bardzo przykro, że akurat w obrębie mojego zawodu takie wydawanie pieniędzy w błoto jest polecane. Niekiedy też osteopaci, fizjoterapeuci, chociaż to już rzadziej, czy po prostu z polecenia koleżanek. Bardzo rzadko te testy są polecane przez lekarzy. Dlaczego? Dlatego, że tutaj obowiązuje już kodeks etyki lekarskiej i jeśli zostało nam takie badanie zlecone przez lekarza, to możemy to zgłosić do izby lekarskiej, ponieważ oznacza to, że lekarz naraził, naraził pacjenta na koszty, które nie mają jakby pokrycia w świetle nauki, są bezsensownymi kosztami dla pacjenta. No i jeśli u Was dostaliście takie zalecenie od lekarza, to rzeczywiście można zgłosić się po odszkodowanie i zwrot kosztów tego badania. Pamiętajcie też o tym, że osoba, która zaleciła Wam takie badanie i jeszcze pewnie pokierowała Was, gdzie dokładnie to zrobić, no to pewnie ma z tego jakąś prowizję. I też niestety to jest bardzo motywujące dla osób, które polecają takie testy. Może się okazać, że taka osoba nawet wszystkim swoim podopiecznym czy pacjentom poleca taki test, dlatego że po prostu ma z tego kasę. Wy polecicie na jakieś kilkaset złotych za różne badania, bo właściwie myślę, że ten test I G G na nietolerancję jest jednym z tańszych takich niewiarygodnych testów. No i tak podsumowując, to po prostu bardzo bądźcie ostrożni z testami, o których nigdy wcześniej nie słyszeliście, o których jest mało informacji w internecie.
Możecie też oczywiście skorzystać z PubMedu, możecie oczywiście zapytać się też lekarza i myślę, że naprawdę lepiej zrobić taki wstępny research tego, co kupujecie, no bo szkoda po prostu waszego czasu, szkoda waszych pieniędzy i lepiej te pieniądze wydać właśnie albo na inną diagnostykę, która jest sensowna, która ma potwierdzenie w nauce. Podsumowując, nie polecam robienia testów I G G na nietolerancję pokarmową, tak samo jak wszystkie środowiska alergologiczne na całym świecie. Jeśli chodzi o inne, trochę mniej znane testy, to takie jak na przykład właśnie test M R T, być może zrobię o nim filmik, dajcie znać w komentarzach, czy jeszcze o jakichś testach słyszeliście. Ostatnio też pacjent mi wysłał jakiś nowy test, który też mnie zaskoczył. I tak, no one się pojawiają po prostu cały czas, bez jakichś badań naukowych, często nawet na stronach tych testów, czy twórców testów, to tam nawet nie ma żadnych badań naukowych na potwierdzenie, więc no jest to ciekawy temat. Także polecam Wam bardzo sprawdzanie zawsze, zanim zrobicie coś nowego, coś, co nie jest Wam znane i coś, co nie było polecane przez lekarza.